内田、
Uchida.
退院したんか。
Uciekłeś ze szpitala?
詳しい話は後や。
Później ci o tym opowiem.
腹減った。食うもんくれ。
Daj mi coś zjeść. Umieram z głodu. Proszę.
仲間に入れてもらうで。
Pozwól mi dołączyć do oddziału.
なぜ戻った。で、お前が行方不明やって騒ぎ になっとるらしい。
Idiota. Po jakie licho tu przylazłeś?
捕まれば脱走罪で軍 法会議や。
W całym szpitalu wrze jak w ulu.
今時こんな怪我人、軍法会議にかける暇もなかろ
To dezercja. Dostaniesz czapę. Teraz nie mają na to czasu. Głupi ma szczęście.
う。ごちそうさん、久しぶりにうまい飯食わせてもろた。
Dawno nie jadłem czegoś tak dobrego.
どういうつもりだ。
Co ty wyprawiasz?
分かっとるやろ。
Przecież sam wiesz.
分かっとるのは
Nie mam pojęcia.
お前が大アホっちゅうことだ。
Jesteś o wiele większym głupcem niż myślałem.
そうや。せっかく助かった命、無 駄 にすること なかろうが。
Po to ci ratowali życie?
森脇、
Moriwaki.
唐木、
Karaki.
お前らと初めて会うたのは
Pamiętacie nasze pierwsze spotkanie?
ヤマトができた時やったな。
To było zaraz po tym, jak wodowano YAMATO.
こんな世界最大
Popatrzyłem na największy i najpotężniejszy okręt wojenny na świecie i pomyślałem sobie, że Japonii nie można pokonać.
最新鋭の戦 艦ができた以上、日 本は絶対に負けんと思うて嬉しかった。ああ、嬉しかった。
Cieszyłem się jak dziecko. Ja też.
世界一美しい船じゃと思うた。
To był najpiękniejszy widok.
ヤマトに乗っとるっちゅうことが
Rozpierała mnie duma,
誇りだった。
że mogę służyć na takim okręcie.
それから3年半ばかり
Od tamtej pory przez 3,5 roku byłem tylko z wami.
お前たちと同じ釜の飯を食った。俺は病院って決めた。
Tego mi nikt nie odbierze.
ヤマトが突っ込むなら
Teraz YAMATO rusza do walki.
俺も一緒に突っ込もうとな。
Płynę wraz z nim.
死ぬ者は
Nie brak nam chętnych
ようけおる。
do umierania.
今は
Lepiej pomyślałbyś,
生き残る者が必要なんじゃ。
jak przeżyć.
生き残る者が おらんくなったら死んだ甲斐がないだ ろうが。
Jeśli zginiemy wszyscy, to nasza śmierć pójdzie na marne.
お前は
Musisz przeżyć.
生き残れ。俺はもう
Jedno życie już mam za sobą.
一度死んだ身じゃ。
覚悟は立派じゃが、
Bardzo śmieszne.
足手まといならんようにな。
Najlepiej mi się nie pokazuj.
抜かすな。
Przestań się wygłupiać.
出撃前の赤飯は
Lepiej zamówię jeszcze jedną porcję.
一人前増やしとくわ。